Tak. Co to jest? Nie wiem, co za imię, ale naprawdę, widzicie, jesteśmy takie słodkie, ale naprawdę to my jesteśmy tacy groźni, ale nie mów,
Bo porywamy dzisiaj dzieci.
tylko nie,
Melemo.
no, ale niedługo może to no nie wiem co, w sumie nie wiem, dobra, no to idziemy jakiś sklep dzieci, chodź, chodź, dobra.
Melemo.
Nie mów Melemu, bo ci zaraz gacie ściągnę.
<laughs> Jezus Maria.
Dobra.
Może tu będzie jakiś...
Darmowe cukierki.
O! Darmowe cukierki!
Co?
Siadaj!
Darmowe cukierki.
Tak, wsiądź.
Siadaj!
Tak, jesteśmy grzeczni.
A się nie wiem, ako. A ciebie wsiadacie.
Robuxy też będą.
Nie wsiadam.
Bo Robuxy też będą. Dobra, no to idziemy.
Żadnych robuxów nie będzie.
No, ej, to moje.
Będzie porywanie Jezusa.
Ej, dobra, no dawaj. Ja jadę.
Będzie porywane tego Jezusa. Musi...
Matko, nie możesz wiedzieć, że my jedziemy, bo ja nie.
Ej, no idziemy do takiego pomieszczenia.
I tam będą
Ty.
Co to jest?
darmowe cukierki. Tam są darmowe cukierki, wiesz?
Palmowe?
Tak, darmowe cukierki.
Tam. Ja się... Co to jest za dźwięk? W górę. No, darmowe cukierki.
Patrz.
Cieszy się mały.
Patrz, tutaj, na dole.
Tak, no dalej, zejdź, zejdź.
Nie wiem, czy mama by mi to mogła pozwolić. Ej, co to jest?
No, tam są darmowe cukierki, wiesz? Albo giniesz. Idziesz tam, albo giniesz. Idziesz, albo giniesz. Idziesz, albo giniesz. Idziesz. Idziesz tam. Zamykaj go szybko.
Jeszcze tego. Może smak cheeseburgera.
<laughs>
Kurczę. Dobra, no to ja sobie... Kocham, jak nagrody porywamy dzieci.
Nie wołaj o pomoc, bo ja mam pistolet, jakbyś nie wiedział.
Dobra, damy ci jakieś jedzenie, żeby nie narzekały.
Ej, już, nie wyj.
Ciebie. Dobra, jedz tą miotłę.
Masz miotłę i żyj. Żyj, nigdzie nie wyjdziesz. Masz.
Zamykamy was.
Ty nie wychodzisz.
Ej, masz miotłę. Jedz. Nie wyjdź.
Bo zaraz postrzelę cię.
Cicho! Ej, ja idę na miasto kupić nielegalne rzeczy.
A ja cię będę tu pilnował, głupku mały.
Dobra, no to ja idę. Dobra, no to ja już wracam.
Nie wyjdź, bo zaraz powiem przekleństwo. Naprawdę. Ja nie żartuję.
Dobra, amunicję tylko kupiłam. Dobra, do broni. No i... Dobra, kupiłam nowe.
Co ty robisz? Nie wychodzisz.
Co?
On chciał wyjść.
Ojciec?
Ej, ja za... Jaki ojciec? Naprawdę zaraz powiem przekleństwo.
Ej! Ej, patrz! Ja leżę pod tobą i tutaj jestem.
Szczęście mam. Ale szczęście. Ej, a dacie mi coś do jedzenia?
Nie.
Możecie mi dać ten karton?
Karton chcesz? Jasne.
Daj mu karton.
Karton.
Masz karton.
Dobra, masz.
I żryj. Masz rzeczy całe.
Dziękuję, mam karton. Ale naprawdę miałem jeszcze ten
Ej!
mleko. I teraz połączę to i puf, haha, uciekamy,
Patrzcie!
Ej!
coś nie wejście.
Haha, ale ja mam helikopter! Naprawdę ja mam helikopter.
Uciekł!
O nie! Ja mam helikopter! Szybko lecę!
Helikopter! Czekaj, ja wejdę! Czekaj, ja chcę wejść do helikoptera!
Ja nie mówię, jak ja z helikopterem!
Gdzie on jest?
Nie można uciec.
Nie możesz.
<laughs> Nie możesz. Widzowie, co się dzieje?
Ej, czemu on jeździ naszym autem?
Naprawdę
A przejechał mnie!
Mój helikopter zginął!
A on mnie przejechał!
Nic nie będzie!
Uciekam.
Ej! Ty mały głupku. Ej, co ty mi robisz? A chcesz darmowe cukierki?
Nie, nie, byłem cię.
Kurczę, muszę...
To
Świateł! Wyceluję! A! Widzowie, co się dzieje?
No nie, uciekł, no nie ma.
No gdzie on poszedł?
Nie wiem. Uciekł nam!
Nie no, jak mogliśmy się dać?
Musimy jakiegoś innego.
Dobra, gdzie on może być?
Ej, czekaj, innego dzieciaka.
Dobra.
Czekaj, ale musimy się przebrać.
No więc my widzą się przebierzemy. Dobra, no my idziemy. Jesteśmy przebrani. Dobra.
Oliwia, nie wchodź.
Dobra, nie?
Darmowe cukierki.
Nerwowe takie.
Darmowe?
Tak.
Biznesmenem.
Ja prowadzę.
Wiem.
Darmowe cukierki.
No dobra.
Bardzo smaczne. Pewnie będą.
Jedziemy do domu, gdzie są darmowe cukierki.
Mamy takie co.
Wiesz?
Tak.
No i to się rozumie.
Takie co lubisz.
A jakie lubisz?
Wszystkie.
No to mamy wszystkie smaki.
I będzie pyszniało.
Chodź.
I kanapę ja zamykam.
Ej, a czemu zamknęliście?
No bo zaraz wyjdziesz, więc po co?
Wiesz czemu? Bo zawsze dzieci tu wchodzą tam na dole. Na dole.
A potem kradną cukierki.
Tak.
Dobrze, no też. Ej, to też!
Tutaj wchódź. Dostaniesz darmowe cukierki.
Oj, co to jest? To reszta.
No ja ci już otwieram, wchódź.
Nie, czemu tam mam wejść?
<laughs>
Jaka my naprawdę jesteśmy źli, jaka.
Jeszcze tego pożałuję.
Ale jesteśmy jeszcze.
No, pożałujemy, ale się boimy.
Tak, ale się boimy.
My mamy pistolety.
Tak.
No i zielony to.
Ej, my naprawdę, haha, jesteśmy naprawdę źli, ale cię daliśmy w konia.
Jak jeszcze powiesz raz, że chcesz. Jak jeszcze powiesz raz, że chcę jedzenie. Oj to.
Dawaj jedzenie, bo zaraz tutaj dzieci.
Kurwa. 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 Kurwa.
Dobra, nie wiem, czy to są...
Kurwa.
Dobra.
Wypierdalaj, dzieciaku.
Strzelam!
To cię boli. To cię boli.
Ja jeszcze leżę. Dobra, przybliżę sobie go jeszcze.
Coś będzie na mądrze.
Dobra, mam tego dość. Wy jesteście nie będziecie tutaj.
No,
Co ty powiedziałeś?
dobra, moje marzenie, że mu uwierzyć dziecko i żeby już nie wyszedł i go zabić! I zabijam cię!
Jezu!
Dobra, dobra, żeby prawie uśmiejcie dziecko, to było jedno z moich marzeń.
Ej, czemu ja się kręcę w kółko? Helikopter, helikopter.
Dobra, niech sobie już ucieka. No my sprawdzimy. Dobra. Ej, on mnie zastrzeli.
Kurwa. Ci jebane ty ile dziecko jebane.
Panuleczka, panuleczka. Ja i tak, ja jestem niezmienna.
Dobra. Sayonara widzowie. S, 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 skibidi.
Pa widzowie.
Skibidi, S, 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 S.
Widzimy się za 100 lat.
Skibidi.